Nowa gra!
Pieski, Zatoka Przygód nas wzywa. Psi Patrol rusza do akcji! Dzięki za pośpiech, pieski. Oto nasza misja. Wkrótce zaczyna się dzień psiego patrolu, ale na moście doszło do wypadku. Musimy pomóc. Szybko! Witaj, piesku! Zanim zaczniemy przygodę, przyda nam się mały trening. Zaczynajmy! Na początku zróbmy rozgrzewkę. Poruszaj się używając tego. Bardzo dobrze. Świetnie! Do misji przygotujemy się jak sportowcy. Nauczmy się skakać. Możesz skakać używając tego. Bardzo dobrze. Dobrze. Poćwiczmy skakanie. Teraz skacz, piesku. Skacz dalej. Bardzo dobrze. Hej, spójrz! Przysmaki! Pora na przekąskę, pieski! Spróbuj zebrać kilka przysmaków. Zbierz psie przysmaki. Gdy zbierasz przysmaki, wypełnia się pasek nagrody. Zbierz tyle przysmaków, ile dasz radę, żeby zdobyć nagrodę. Bardzo dobrze. Dobra robota, pieski. Jesteście gotowe do naszej przygody. Ogłaszam, że trening psiego patrolu jest zakończony. Dobrze, Zatoka Przygód czeka. Wygląda na to, że na moście doszło do wypadku i wszędzie leżą przysmaki. Wkrótce zacznie się dzień psiego patrolu. I te przysmaki będą bardzo potrzebne. Musimy uprzątnąć ten bałagan, żeby festiwal się odbył. Do roboty, psi patrolu! Ruszaj na most i zatrzymaj się w kole misji. Idź za śladami łap, żeby znaleźć cel misji. Jeśli się zgubisz, poszukaj mojej ikonki i tak mnie znajdziesz.
Bardzo dobrze. Dzięki za pośpiech, pieski. Musimy jakoś rozwiązać ten problem. Drogę blokuje nam grupa ludzi. Pewnie szukają przysmaków. Musimy poprosić, żeby stąd poszli i wtedy posprzątamy na moście. Chase, użyj swojego megafonu. Widzisz koło misji? W nim możesz używać zdolności każdego pieska. Stań w kole misji i naciśnij kilka razy przycisk, który widzisz, aby użyć megafonu. Stań w kole i użyj tego, aby wypełnić pasek postępu.
Mieszkańcy Zatoki Przygód, proszę o uwagę! Sprzedaż chwilowo jest wstrzymana.
Bardzo dobrze. Świetnie! Ludzie poszli i możemy usunąć ciężarówkę z mostu. Chase, potrzebna nam wyciągarka z wozu policyjnego. Naciśnij tu, aby przełączyć się na pojazd pieska. Bardzo dobrze. Dobrze! A teraz zabierzmy tę ciężarówkę. Podejdź do koła misji i naciśnij kilka razy przycisk, który widzisz, aby użyć wyciągarki. Podejdź do koła misji i naciśnij kilka razy przycisk, by jej użyć.
Zapraszam ze mną!
Podejdź bardzo dobrze. Dobra robota. Wow! Wszędzie leżą przysmaki. Musimy wziąć się do pracy i je sprzątnąć. Pani burmistrz będzie potrzebowała ich wszystkich na swój festiwal. Potrzebny nam tu Rubble. Otwórz menu piesków i wybierz go. Teraz wybierz Rabla. Naciśnij, wybierz piesk.
R Rubble!
Bardzo dobrze. Cześć, Rubble. Tutaj pomoże nam tylko twoja koparka. Podejdź do koła misji i naciśnij kilka razy przycisk, by jej użyć. Podejdź do koła misji i naciśnij kilka razy przycisk, by jej użyć.
Gdy są kłopoty, Rubble śpieszy na
Bardzo dobrze. Jej, udało ci się! Dzięki tobie droga jest czysta. Wygląda na to, że pomogli nam mieszkańcy, którzy zabrali kilka pudeł. Dobra robota, pieski! Pamiętaj, aby podczas misji od czasu do czasu sprawdzać ekran misji. To jest ekran misji. Znajdziesz tu wiele ważnych informacji i przydatnych opcji. Na każdej stronie znajdziesz inne informacje o swoich przygodach. Inny gracz może do ciebie dołączyć, gdy użyjesz tego.
Misja skończona! Brawo, pieski! Aby rozpocząć nową misję, podejdź i porozmawiaj ze mną. Gdy mnie nie widzisz, nie martw się. Idź za ikoną z Ryderem i mnie znajdziesz. Reszta miasta także potrzebuje pomocy. Możesz rozmawiać z mieszkańcami i akceptować ich prośby o pomoc. W całym świecie gry jest mnóstwo przedmiotów i misji, które możesz odnaleźć i zebrać, by zdobyć więcej przysmaków. Dobrze, pora na nowe przygody Psiego Patrolu. Misja wykonana. Dzięki za pośpiech, pieski. Dziś jest ostatni dzień przygotowań. Pani burmistrz organizuje festiwal. Wszyscy mieszkańcy Zatoki Przygód zbiorą się, żeby razem uczcić Psi Patrol. To będzie coś pięknego. Dzień Psiego Patrolu jest prawie gotowy. Chodźmy pomóc pani burmistrz w ostatnich przygotowaniach. Psi Patrol rusza na festiwal. Ruszamy! Wybierz...
Everest! Zuma! Rocky! Sky! Tracker! Marshall! Chase! Sky!
Spójrz! Udało ci się odblokować czapkę z daszkiem. Tu możesz wykorzystać zdobyte stroje i naklejki na pojazdy. Spróbuj założyć pieskowi czapkę z daszkiem. Mapa. Historia. Pieski. Wybierz pieska.
Pieski, pocztówki, komunikatory, plakaty, opcje, mapa. Bardzo dobrze.
Ryder! Ryder!
Co się stało, pani burmistrz?
Och, to najtrudniejsza chwila w historii Zatoki Przygód. Gdzieś przepadły plakaty na Dzień Psiego Patrolu. Świadkowie mówią, że to były kociaki Humdingera. Właśnie uciekają z plakatami na festiwal. Musimy je znaleźć za wszelką cenę.
Haha! Zapraszamy do mglistej osady na Dzień Kotastrophy! Najbardziej wyjątkowy i kotastyczny festiwal na świecie! Nie, we wszechświecie!
Musimy pomóc, pieski.
Misja wykonana.
Bez tych plakatów ludzie nie dowiedzą się o naszym festiwalu. A sterowiec pana Humdingera jest strasznie głośny. Straszy całe miasto niekończącymi się ogłoszeniami o ich festiwalu.
Psi Patrolu, musimy odzyskać te plakaty i powstrzymać sterowiec. Gdzie ostatnio widziano kociaki z plakatami?
Mieszkańcy mówią, że ostatnio widzieli jednego z kociaków tutaj.
Pieski, poszukajmy tu jakichś śladów. Może ten kociak ma jeden z plakatów. Ruszamy! Wybierz pies.
Chase! Pachnie jak wiosna.
Bardzo dobrze.
Ślady łap prowadzą tutaj. Ryder, to ten kociak!
Pieski, nie pozwólcie mu uciec.
Hej, gdzie on się podział?
Jestem pewien, że nie uciekł daleko. Tu są ślady jego łapek.
Udało ci się odblokować naklejkę na pojazd. Wybierz pieska. Pieski!
Ale pachnie.
Bardzo dobrze.
Ze śladów wynika, że pobiegł tędy.
Aha! Znaleźliśmy go. Pieski, nie pozwólcie mu znów uciec.
Ale ten kociak jest szybki.
Chase, szukaj go!
Super!
Bardzo dobrze.
Jestem pewien, że kociak jest blisko.
Nie poddawajcie się, już prawie go złapałyście. Widziałyście pieski? Był szybki jak wiatr. Kociak nam uciekł. Ale patrzcie, coś mu wypadło.
To ulotka o festiwalu kociaków. Dzień katastrofy. Wygląda na to, że pan Humdinger także organizuje festiwal.
Założę się, że rywalizuje z naszą imprezą.
Wszystko idzie zgodnie z planem, kociaki. Udało nam się ukraść ich plakaty i nas nie złapali. Teraz ich festiwal się opóźni. I wszyscy przyjdą na naszą kotastyczną imprezę. Ha, ha, ha! Zróbcie głośniej! Wszyscy muszą usłyszeć o naszym festiwalu.
Misja wykonana.
Do tego potrzebujesz Sky. Naciśnij ten przycisk i wybierz Sky z menu piesków. Wybierz...
Sky! O tak!
Wow! Udało ci się odblokować portret Chicaletty. Ten obraz trzeba pokazać na wystawie dzieł sztuki. Wystawę znajdziesz na plaży w Zatoce Przygód. Wy...
Marshall!
Wygląda na to, że kociaki narobiły kłopotów. I mieszkańcy Zatoki Przygód potrzebują naszej pomocy.
Potem zajmiemy się sterowcem pana Humdingera.
Ryder, ktoś poprzewracał nasze festiwalowe znaki. To pewnie była ta wstrętna katastrofa. Bez tych znaków mieszkańcy nie znajdą drogi na festiwal.
Proszę zostawić to nam, pani burmistrz. Psi Patrol się tym zajmie. Rubble, użyj haka ze swojego pojazdu, żeby podnieść te znaki. Ruszamy! Wybierz...
Rubble! I gotowe!
Wkrótce w mglistej osadzie odbędzie się festiwal Dzień Katastrofy. Lepszy i weselszy niż festiwal piesków, to pewne.
Potrzebny ci pojazd. Tym przyciskiem przejdź do pojazdu.
Haku, rób co trzeba!
Bardzo dobrze.
Gdy są kłopoty, Rubble śpieszy na pomoc.
Dobra robota, Rubble. Teraz ustaw znak we właściwą stronę. Sky, teraz ty użyj haka ze swojego pojazdu. Wy...
Cze... W... Sky! Prosto na hak.
Bardzo dobrze. Tam jest kolejny przewrócony znak. Rubble, użyj haka, żeby postawić kolejny znak. Wy...
Rubble!
Jej! Udało ci się zebrać wszystkie komunikatory i odblokować emotkę. Emotek używa się przez naciśnięcie przycisku pod buzią pieska. Emotek używa się także do odblokowania zadań od mieszkańców.
Haku, rób co trzeba!
Wkrótce w mglistej osadzie odbędzie się festiwal Dzień Katastrofy.
Haku, rób co trzeba!
Lepszy i weselszy niż festiwal piesków, to pewne.
Haku, rób co trzeba!
Bardzo dobrze. Twoja kolej, Sky.
Oto pies, który lata!
Wybierz pie...
Sky! Prosto na hak. Prosto na hak.
Zapraszamy do mglistej Osady na Dzień Kotastropy. Najbardziej wyjątkowy i kotastyczny festiwal na świecie. Nie, we wszechświecie.
Bardzo dobrze. I jeszcze jeden znak. Rubble, wiesz, co masz robić. Wybierz...
Rubble! Haku, rób co trzeba!
Bardzo dobrze.
Tak, udało się!
Sky, musisz wyprostować ten znak swoim hakiem. Wy...
Sky! Prosto na hak.
Bardzo dobrze.
Nasz festiwal zaczyna nabierać kształtów. Dzięki, Psi Patrolu!
Misja wykonana.
Zapraszamy do Mglistej Osady na Dzień Kotastrofy. Najbardziej wyjątkowy i kotastyczny festiwal na świecie.
Udało ci się odblokować naklejkę na pojazd. Wybierz pieska. Pieski.
Nie, we wszechświecie.
Mapa. Mapa.